Siema, tu Rychu, kontynuujemy Road to Commander, Modern Warfare 3. Teraz myślę, że wbiję w Deathmatch, tego trybu jeszcze nie było. Zobaczymy, co tutaj uda mi się zdziałać. Ostatnia gra poszła źle, to jest gra numer 9, tak mi się wydaje w tej chwili. 9 albo 10. To jest 10, dziesiąta gra, dziesiąta. Okej. Deathmatch, 14 level mam w tej chwili. Ale jakieś wysokie levele tutaj widzę w tym lobby. Nie wiem, czy mi się uda wygrać. Zobaczymy. Może będzie lepiej, życzę mi szczęścia. Albo skilla. Jedziemy. Teraz jaką klasę wybrać? Scar, UMP. UMP to niekoniecznie. Dobra, Scar. Dobra, ostatnia gra ze Scarem. Na dłuższy czas. Przysięgam. Właśnie tutaj na tej mapie, jak gram w Deathmatch, to lubię po prostu siedzieć w tej okolicy. Tutaj często ludzie przyłażą. A, no tak, miałem ustawione domyślne i chciałem go znożować, a tutaj przykucnąłem. Okej, wszystko jedno. Przydałoby się chyba tłumika używać. To głośno trochę przyciszę. Okay. Czekam, aż MP9 odblokuje ten pistolet maszynowy. Tego nie lubię w Team Deathmatchu. Tylu kamperów jest. Ten kampił w rogu i drugi bez problemu mnie zabił. To na minusie chyba nawet. 2 na 3. To nie jest dobry wynik. No i zawsze lubię rzucić ten granat, nic to nie kosztuje, ale proszę sprawdzić, czy jest na przeciwników jakiś w okolicy. Kamper. Dobra, ktoś mi killa. Okej, czekam, aż się wyleczę. Dobra, nie wyleczyłem się. 5 na 4, okej.
Tak jak mówię, moim celem jest utrzymywać KD2, przynajmniej. KD oczywiście współczynnik ofiary zgony. Ilość zabitych przeciwników podzielona przez ilość moich śmierci. Na dole są, na dole są. Double kill. Okej, jeszcze jeden będzie Predator. Może się uda jakiegoś kill streaka zbudować. Mowa kill streaka, ktoś paczkę nabił. Okej. Powiedzmy, że tego zabiję. Tam po lewej widziałem kogoś, to jest to paczka. A, okej. Przynajmniej tego killa zdobyłem. O kurde. On go zabił, ale chyba tam działko jest. Tak, działko, ale widzę, nie będę się wychylać. O, trochę farta miałem. Ciężko ze Skarem wygrać taki pojedynek przeciwko gościowi z tymi FMG Akimbo. Aha. To chcę zobaczyć. Spoko. Dobra. Też muszę C4 trochę poużywać. Ale wydaje mi się, że dość późno się je odblokowuje. Okej. Ukradli mi obydwa kile. Dobra, nie wychodzi mi to dobrze, muszę się bardziej rozglądać na boki. Dzisiaj widocznie nie jestem w formie, no ale na tym polega Road to Commander. Pokazuję wszystkie gry, czy jestem w formie, czy nie. Tutaj tak często ludzi zachodzę, myślą, że przez okno wyjrzę, a tutaj z boku. Okej. Ile już osób mnie w tym pokoju zabiło. Ja też myślę, że będę go gonić tamtym wejściem, a ja go zeszedłem z boku. Miałem farta, że rzucał granata. Miałem farta, że źle strzelał. Miałem skilla. O dobra, dobra, dobra. Może być denerwujące.
Dzięki za UMP. Spróbuję kogoś zabić z tym predatorem, to może mi się uda kobrę zdobyć. Dobra, tego. Elegancko. No, wygrałem tę grę raczej bez problemu. Teraz już tylko chcę to skończyć. Już Pabloa nie nabiję. Okej, dobra. Jeszcze 4 kile i kończymy. O kurde, a 130. Jak on to nabił? O, to był fail. Ostry. Żeby on tego jeszcze nie wygrał. Trzeba spiąć poślady i zrobić te 3 kile. 2 kile. 1 kill. Kończmy to. Jeszcze jeden. Okej. To była gra numer 10, Road to Commander Modern Warfare 3. Zostanę chyba w tym deathmatchu i może użyję jakiejś innej klasy. Wyzwanie dnia zrobiłem. Super. To jest, mam level w tej chwili 17, 30 na 11, to deathmatch. Pa.